Spółka z o.o. kontra JDG w 2026 roku. Ile naprawdę kosztuje prowadzenie biznesu? Wyobraź sobie, że zarabiasz 10 tysięcy złotych miesięcznie i prawie połowa tej kwoty znika, zanim pieniądze w ogóle trafią do Ciebie. Nie dlatego, że źle prowadzisz firmę, tylko dlatego, że wybrałeś konkretną formę działalności. W 2026 roku różnica pomiędzy JDG a spółką z o.o. to nie kwestia papierologii, ale dziesiątek tysięcy złotych rocznie i bardzo realnego ryzyka dla prywatnego majątku. Nazywam się Marcin Szołajski i to kolejny odcinek, w którym tłumaczę prawo prostym językiem, bez straszenia, bez polityki i bez prawniczego bełkotu. Na tym profilu pokazuję, jak świadomie korzystać z prawa, prowadząc firmę, żeby podejmować lepsze decyzje i chronić swoje interesy. Dzisiaj porównamy spółkę z o.o. i jednoosobową działalność gospodarczą i policzymy, ile naprawdę kosztuje prowadzenie biznesu na realnych liczbach i progach dochodu. Jeśli prowadzisz firmę albo planujesz ją budować, koniecznie zostań do końca. Forma działalności najlepiej pokazuje swoją prawdziwą cenę dopiero wtedy, kiedy zaczniemy ją liczyć miesiąc po miesiącu. Policzmy to na realnym przykładzie. Weźmy przedsiębiorcę, który zarabia 10 tysięcy złotych netto miesięcznie. Nie mówimy o przychodzie, tylko o realnym wyniku biznesu przed podatkami osobistymi. W JDG na skali podatkowej po zakończeniu ulg na start przedsiębiorca płaci pełny ZUS, to jest ubezpieczenie społeczne i zdrowotne, 2359 zł miesięcznie. PIT plus składka zdrowotna około 2280 zł i księgowość około 300 zł. Razem daje to 4939 zł miesięcznie. I niemal połowa dochodu znika, zanim przedsiębiorca realnie zacznie korzystać z efektów swojej pracy. I to nie jest kwestia złego zarządzania, to po prostu konstrukcja systemu. ZUS trzeba zapłacić niezależnie od tego, czy miesiąc był dobry, czy słabszy. Teraz ten sam wynik finansowy w przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. W tym modelu liczymy koszty na poziomie spółki, czyli podatek plus księgowość. Kluczowa różnica jest taka, że wspólnik nie płaci ZUS-u z samego faktu bycia wspólnikiem. Mamy CIT 9%, około 950 zł i pełna księgowość około 600 zł.
Razem 1550 zł miesięcznie. Dla porównania JDG 4939 zł. To jest ta sama praca i ten sam wynik, a zupełnie inne obciążenia. Trzeba jednak pamiętać o jednym. Końcowy rachunek w spółce zależy od tego, w jaki sposób wypłacasz sobie pieniądze. Czy jako wynagrodzenie, dywidendę lub inną formę. Ten przykład pokazuje bazową różnicę systemową między JDG a spółką z o.o., a nie pełne rozliczenie wszystkich wariantów. Spójrzmy teraz na skalę roczną, bo dopiero tutaj widać, jak różne mechanizmy opodatkowania zaczynają działać w praktyce. Przy dochodzie 100 tysięcy złotych rocznie w jednoosobowej działalności gospodarczej podatek dochodowy i składka zdrowotna są jeszcze relatywnie niskie. ZUS, choć obowiązkowy, nie stanowi dużego procentu całego dochodu. Brak kosztów stałych typowych dla spółki. Łącznie daje to około 28 tysięcy złotych obciążeń w skali roku. W spółce z o.o. przy tej samej kwocie dochodzi podatek CIT, pojawiają się stałe koszty pełnej księgowości. Obsługa formalna spółki generuje wydatki niezależne od wysokości dochodu. W efekcie całkowite obciążenia wynoszą 32 tysiące złotych rocznie. Dlatego na tym poziomie dochodu JDG jeszcze minimalnie wygrywa. Nie dlatego, że jest lepsza systemowo, ale dlatego, że spółka jest za ciężka kosztowo przy takiej skali. Przy dochodzie rzędu 300 tysięcy złotych rocznie sytuacja się odwraca. W JDG podatek dochodowy rośnie proporcjonalnie do dochodu. Składka zdrowotna również rośnie wraz z wynikiem finansowym. ZUS pozostaje stałym, wysokim kosztem. Łączne obciążenia sięgają kwoty około 96 tysięcy złotych rocznie. W spółce z o.o. podatek CIT jest nadal liczony procentowo od zysku. Koszty księgowości i obsługi pozostają na podobnym poziomie jak wcześniej. Wzrost dochodu nie powoduje proporcjonalnego wzrostu kosztów stałych. Dlatego całkowite obciążenia w spółce z o.o. wynoszą około 69 tysięcy złotych rocznie. Różnica to aż 27 tysięcy złotych, czyli realne pieniądze, które w jednym modelu zostają w firmie, a w drugim trafiają do państwa. Z tych wyliczeń wynika jasno, że punkt równowagi pomiędzy JDG a spółką z o.o. wypada w okolicach 150 tysięcy złotych rocznie. Poniżej tej kwoty JDG jest zazwyczaj tańsza i prostsza. Powyżej tej kwoty spółka z o.o. zaczyna wygrywać finansowo, bo jej koszty nie rosną tak szybko jak dochód. I to właśnie ten moment, w którym Zmiana formy działalności przestaje być teorią, a zaczyna być racjonalną decyzją biznesową. Dla kogo zatem JDG ma sens? Jednoosobowa działalność gospodarcza nadal jest bardzo dobrym wyborem. Na start, przy małym ZUS-ie przez pierwsze 2 lata, przy niskich lub nieregularnych dochodach, gdy liczy się prostota i szybkość działania. Problem zaczyna się wtedy, gdy firma rośnie, a forma prawna zostaje taka sama jak na początku. A dla kogo spółka z o.o. ma sens? Ma sens wtedy, gdy dochody są stabilne i przekraczają 150 tysięcy złotych rocznie. Biznes się skaluje, działasz w branżach o wyższym ryzyku, IT, handel, usługi B2B, albo chcesz oddzielić firmę od majątku prywatnego. Jest jeszcze jeden element, którego nie widać w samych liczbach i którego wielu przedsiębiorców nie bierze pod uwagę na początku. Odpowiedzialność. W jednoosobowej działalności gospodarczej firma i osoba prywatna są w praktyce tym samym podmiotem. To oznacza, że w razie problemów, kontroli podatkowej, zaległości wobec ZUS-u, sporu z kontrahentem, odszkodowania lub kary, odpowiedzialność obejmuje cały majątek prywatny. Nie tylko konto firmowe, ale również dom, mieszkanie, samochód, oszczędności, a w niektórych sytuacjach także majątek wspólny małżonków. W spółce z o.o. sytuacja wygląda inaczej. Spółka jest odrębnym bytem prawnym, a odpowiedzialność wspólnika jest co do zasady ograniczona do wniesionego wkładu. Oczywiście są wyjątki, na przykład odpowiedzialność członków zarządu w określonych sytuacjach, ale to zupełnie inny poziom ryzyka niż osobista odpowiedzialność w JDG. Dlatego dla wielu przedsiębiorców decyzja o przejściu na spółkę z o.o. nie zapada przy tabelce podatkowej, tylko w momencie, gdy firma zaczyna generować większe obroty, podpisywać poważniejsze kontrakty, zatrudniać ludzi albo wchodzić w relacje, w których ryzyko po prostu rośnie. Wtedy spółka przestaje być optymalizacją, a zaczyna być formą zabezpieczenia tego, co przedsiębiorca zbudował prywatnie. Podsumowując, w 2026 roku widać to bardzo wyraźnie. Jednoosobowa działalność gospodarcza sprawdza się najlepiej na starcie, przy mniejszej skali, niższych dochodach i wtedy, gdy liczy się prostota i szybkie wejście w biznes. Spółka z o.o. zaczyna wygrywać wtedy, gdy dochody rosną, biznes się skaluje albo pojawia się realne ryzyko, które warto oddzielić od majątku prywatnego. Nie ma jednej najlepszej formy dla wszystkich. Jest tylko dobra forma dla konkretnego etapu rozwoju firmy. Dlatego koniecznie obserwuj mój profil, bo w kolejnych odcinkach będę informował o najważniejszych zmianach w prawie przy prowadzeniu firmy i tłumaczył, jak je wykorzystać w praktyce. A jeśli potrzebujesz indywidualnego wsparcia prawnego, moja kancelaria może Ci w tym pomóc. Link do kontaktu znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.